Cześć siemanko, witam was w kolejnym odcinku u mnie na kanale. Dzisiaj mamy znów jednoosiówkę. Dzisiaj będzie gruba akcja, ponieważ tworzymy przyczepkę do jednoosiówki właśnie. Zobaczymy, czy coś z tego wyjdzie i będziemy zwozić drzewo. No i właśnie mamy taką bitkę starą, ale jarą. I mamy jednoosiówkę i musimy teraz jakoś to przyłączyć, żeby to miało ręce i nogi. I jedziemy na robotę, żeby zwozić drzewo. Może te kółka wytrzymają. Zobaczymy, ile będzie pakowane. <laughs> No to pierwsze na próbę leci takie coś. <laughs> Zobaczymy, czy to zda egzamin. Będzie trzeba mniej więcej równowagę samemu łapać, bo nawet jak ja stanę tutaj na tym, to nie bardzo, żeby to utrzymać. Zobaczymy, jak to będzie. No to pierwsze ruchy. Furtką nie wyjdzie, więc trzeba bramę otworzyć. <laughs> Patrzcie, jak zapierdala. <laughs> Samochód! A, wuju! Patrzcie, jak leci, patrzcie, jak leci. <laughs> Ja cię kręcę.
I konstruktor tego ciągnika na pewno nie będzie zadowolony z tego odcinka, bo nie ma go w domu w ogóle, bo jest w pracy. No i z tego mocowania na pewno będzie się śmiał. I mówił, że co wy dodajecie na YouTube'a. <laughs> Dobra, a tutaj mamy właśnie, już wam pokazuję. Tutaj takie gałązeczki, nie gałązeczki. I tutaj właśnie mamy takie drzewo. I my je będziemy zwozić. Trochę jest tego. Trochę tego jest. Ale damy radę na pewno. I mamy cały dzień na to. Panowie i panie. Coś, co głupio wygląda, ale działa, nie jest głupie. Zobaczymy, czy to zda egzamin. Zobaczymy. Wiadomo, że idzie to lepiej zrobić, ale to i tak tak na szybko było robione, więc po prostu kilka nakrętek jako podkładka. No tylko tyle, że nisko jest bardzo. Ale może da radę. Bądźmy pozytywnej myśli. No i właśnie takie kawałeczki będziemy zwozić. Takie trochę większe. Takie trochę, trochę bardzo większe. <laughs> Zobaczymy. Pogoda w miarę fajna, bo ciepło jak się robi. Także dobra, teraz to już się włączę, jak będziemy wozić drzewo. Oglądajcie dalej. No, pakujemy drzewo. Żeśmy dojechali tutaj na koniec działki. Zobaczymy, nie będziemy pakować dużo, bo nie wiadomo, czy to wytrzyma. Może da radę. Zobaczymy.
Wujowi węgiel przywiezły.
No to mamy taką kupeczkę. Spróbujemy. Zobaczymy, jak to będzie. Wsteczny. <laughs> Kurwa idzie. Ja pierdolę, idzie. Pod taką górę. <laughs>
No idzie, to trochę przełamanie gdzieś było. Ale tak to idzie.
Gaz jest na krótko zrobiony, że dodaje się pod filtrem powietrza. Nie wiem, co się dzieje, przez cały czas mi nagrania ucina. Nie mogę nagrać całości. Ale idzie, działa.
Tę dwukółkę taką. To jeszcze szeroko było.
No, dojechaliśmy na początek. Normalnie, bez lipy szło.
Takie moje zdanie, że będzie wtedy na chyba bardziej na tył.
Zobaczymy, co będzie dalej. Zobaczymy, co dalej będzie.
Prowadziłeś?
On się musi spisać.
No i jak ci niewygodnie iść było przede wszystkim.
Na pewno lepiej niż w rękach nosić. To wszystko jeszcze do dopracowania jest.
But I didn't like their way. Had to fight and misbehave. Had to find a way to change. Had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I be in my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see. Cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong?
Na dole.
Nie, nie. Za dużo.
No niestety. No niestety. Za dużo trochę na niego. <laughs> Ładnie. Ale mocy to on ma, bo nie pierdnął nawet. <laughs> Takie kawały to już za dużo. A dla porównania, ja mam dużą rękę, więc taki jeden, nie wiem, no z 20 kilo na pewno waży. Wydaje mi się. Jest trochę tego drzewka. Nieskończona siła! Powiem wam, kochani, że na pewno tyle co tym taczkami byśmy nie przewieźli, ale jest jeden minus. Bardzo ciąży na mocowaniu ciężar cały, mimo że na tył są rzucane grubsze kawałki, to i tak ciąży w dół i przydałoby się tam jeszcze jedno kółko, ale sporo tego jest, ale damy radę już bez tych modyfikacji. Może w następnym odcinku już takie coś powstanie. Zobaczymy, co to będzie.
Idzie, idzie!
Elegancko, taka kupka. Później wam pokażę, bo nie będę wam pokazywał jedno i tego samego, że jakie kawałki się wozi. Zobaczycie później tutaj kupkę całą z tamtej strony działki. Wszystko przewozimy tutaj i pokażę wam całą kupkę. Bo ogólnie to też nie wiem, czy wiecie, ale czerwony traktorek z poprzednich odcinków, on już jest RIP ogólnie. Tutaj by się przydał fest, jeszcze z tą bitką, co była z prezentacji. Tutaj on by zrobił taką robotę. Tak to trochę nasiłować się trzeba, ale lepiej niż taczkami, szczerze. Chwila, moment i nie będzie tych kawałków drzewa tutaj, tylko już przygotowane do załadunku na przyczepkę samochodową. Tutaj samochód to by zapadł się, wydaje mi się. No. Bateria padła w aparacie i teraz telefonem nagrywam, on nie ma jakości, więc nie będzie to wyglądać, ale o, zobaczcie. Zobaczcie, ile drzewa jest. A ten silnik ma tylko 6,5 konia. Dasz radę sam? Stoi? O, idzie. Patrzcie. Takie kawałki drzewa. Tak jak mówiłem, ja mam dużą rękę. <laughs> Musimy we dwóch, bo ciągnie w dół cały ciężar. <laughs> Ale na pewno lżej niż taczkami. Na taczki by tyle nie wniósł. <laughs> Wiadomo, że to z okazji, że jest samoróbka, zawsze może coś pójść nie tak. No i w tym przypadku poszła rączka. No tutaj spawy puściły. Dlatego na dzisiaj kończymy. Zabieramy sobie wszystko, co mamy i pokażę Wam, co dzisiaj zwieźliśmy. Mieliśmy na to 3 godziny, 4, coś koło tego. No i zwieźliśmy taką kupę drzewa. Więc następnych dni nie będę Wam pokazywał, bo no po co pokazywać jedno i to samo. Zostało tyle zwiezione. No jest kupa, jest kupa wielka. Ale najważniejsze jest to, że nasze mocowanie, tak na szybko wymyślone, po prostu zdziałało efekt. To, że było ciężko, bo pchał ciężar w dół, to swoją drogą, ale lżej niż taczkami. No i też najważniejsze, że nasze mocowanie wytrzymało. Zwieźliśmy ile daliśmy radę zwieźć. To się pospawa po prostu na nowo i tyle. Albo się da ewentualnie grubszy metal i tyle.
To za udany po jednym.
<laughs> Także dziękuję, że byliście dzisiaj na odcinku. Zapraszam Was do następnych, poprzednich. Możecie zostawić lajkę, subskrypcję, jeśli Wam... Jeśli możecie zostawić lajka, subskrypcję, jeśli macie na to ochotę, jeśli spodobał Wam się mój kanał, moje treści, bo mój kanał jest różnotematyczny. Pokazuję wszystko, co robię któregoś tam dnia. Nie mam, wszystko jest na spontanie robione, nigdy nie planuję odcinka i tak dalej. Także strzałeczka do następnego, hej!